Dzień dobry.
Będą same trudne pytania. Soniu, powiedz, jakie masz oczekiwania wakacji z Bogiem i po co tu przyjechałaś?
Oczekiwania są na pewno duże. Dla mnie takim ważnym tematem jest aktualnie i od jakiegoś czasu temat takiego mojego uzdrowienia wewnętrznego, dojrzewania, więc jakby wszystko, co wiąże się z tym, z poukładaniem tego wszystkiego w sercu.
Sozo, tak?
Wiem, że to jest proces, ale jakby też mam takie oczekiwanie, że to będzie kolejny taki ważny moment i ważna kolejna cegiełka w tym procesie, który Bóg we mnie robi już od jakiegoś czasu. Jak zawiewa. Po co tu przyjechałam? Bo nie wyobrażam sobie, żeby miało mnie tu nie być. I cały rok tak naprawdę czekam na to, żeby przyjechać do Smolan. Chcę być bliżej Boga, chcę słuchać o Nim, chcę poznawać Jego jeszcze bardziej i bliżej, ale też bardzo lubię być ze wszystkimi ludźmi tutaj, bo w ogóle lubię ludzi.
Mimo emocjonalnych szarpań jest nas tutaj sporo, jest fajnie.
Sebastian ciągle żyje.
Żyje i jest dobrze, tak, jest dobrze.
Ma się lepiej.
Dziękuję serdecznie i życzę wspaniałych wakacji z Bogiem.
Dziękuję również. Nawzajem.
Do zobaczenia.